I rozpoczął się decydujący set tego spotkania jednej ósmej finału pojedynku Marcina Chojnickiego L Z S Jastrzębie z Krystianem Łukaszewskim Piast Kruszwica. jeden zero prowadzi w tym momencie Łukaszewski. Bardzo wyrównany to pojedynek. Teraz świetna akcja Chojnickiego, jednak nie trafia w stół i Łukaszewski prowadzi dwa do zera.
Stół numer cztery. Stół Krzysztof Piotrowski, Komisarek. Stół cztery. Krzysztof Piotrowski, Komisarek.
Trzeci punkt dla Krystiana Łukaszewskiego. Pie- pierwsze trafienie teraz. Świetna, długa wymiana, ale w siatkę trafia Marcin Chojnicki i Krystian Łukaszewski prowadzi już cztery do jednego. Drugi punkt dla Chojnickiego. Przypomnę, jest to decydujący set. Kto wygra tego seta, wygra całe spotkanie i awansuje do jednej czwartej turnieju imienia Waldemara Betmana rozgrywanego w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji we Włocławku. Teraz świetna wymiana, bardzo długa i piękna akcja. Marcin Chojnicki cieszy się z tej akcji.
Stół numer cztery.
cztery do czterech.
Krzysztof Piotrowski, Komisarek.
I piąty punkt dla Marcina Chojnickiego. Zamieniają się teraz miejscami. Już sześć cztery. Marcin Chojnicki, L Z S Jastrzębie prowadzi z Krystianem Łukaszewskim Piast Kruszwica. Teraz Łukaszewski rozmawia ze swoim trenerem. Ostatnie wskazówki jeszcze od trenera Tomasza Majewskiego, który grał tutaj kilka minut wcześniej. Już obaj zawodnicy są przy stole i za moment rozpocznie się decydująca, decydujący fragment tego spotkania.
Stół numer pięć. Studzichowski. Leśniczy Zbigniew Wiśniewski, Ryszard Leśniczy Zbigniew, stół numer pięć.
Tak, teraz świetnie Łukaszewski. sześć pięć już tylko przegrywa Krystian Łukaszewski z Marcinem Chojnickim.
Poskutkowało, poskutkowały rady trenera. Łukaszewski gra teraz naprawdę bardzo dobry mecz. I goni, goni, już dogonił, a teraz nawet wyszedł na jednopunktowe prowadzenie. Teraz świetnie, świetnie gra teraz Krystian Łukaszewski. Ósmy punkt Krystiana. Trzech punktów brakuje mu do awansu do jednej czwartej tego turnieju. I teraz, a już wydawało się, że Chojnicki zdobędzie punkty. Łukaszewski się wybronił, ale szybka kontra Chojnickiego. Taka ścina, jak to się mówi w żargonie tenisa stołowego i siedem do ośmiu. Walka, cały czas walka. Ani jeden, ani drugi nie może być pewny awansu do kolejnej rundy. Serwuje Chojnicki. Chojnicki. Chojnicki i świetnie teraz zagrywa Łukaszewski. Nie trafia w stół i mamy osiem do ośmiu. dziewięć osiem prowadzi już Łukaszewski. Bardzo wyrównany pojedynek. Jeden z najbardziej wyrównanych pojedynków, jaki mieliśmy możliwość tu oglądać. I teraz świetnie. Świetnie odegrał Chojnicki, dziewięć do dziewięciu. Serwuje Marcin Chojnicki, L Z S Jastrzębie. I nie trafia teraz. Trafia w siatkę tylko Łukaszewski, nie trafia w pole.
Stół numer osiem.
I Chojnicki ma piłkę meczową.
Łukasz Skowroński.
Jeżeli teraz Chojnicki zdobędzie punkt, wygra seta, wygra cały mecz.
osiem, kategoria junior senior.
I tak się staje Marcin Chojnicki, L Z S Jastrzębie, Krystian Łukaszewski, Piast Kruszwica, trzy do dwóch, w jednej czwartej finału jest zatem Marcin Chojnicki.